W tym filmie pokażę, jak rozwiązać taki problem, kiedy nasz PIN jest niedostępny i wystąpiło jakieś zdarzenie. A więc w moim przypadku mogłem się zalogować inną metodą. I teraz po zalogowaniu się w prawym dolnym rogu mogę kliknąć na, na tą strzałkę i wybrać Windows Defender i kliknąć dwa razy, albo po prostu w wyszukiwarce wpisać zabezpieczenia Windows. Będzie to samo. I tutaj jest ochrona konta. Jest napisane, że funkcja Windows Hello przestała działać. Klikam tutaj resetuj kod PIN. Klikam kontynuuj. Teraz muszę tu wpisać swoje hasło. I to jest moje hasło, jakby, które mam na usłudze login live kropka com. Czyli to jest jakby inne hasło niż to, którym się loguję normalnie do komputera. Klikam zaloguj. Przypisuję kod weryfikacyjny z adresu e-mail. I teraz mogę tutaj wprowadzić swój nowy numer PIN. I klikam OK. Teraz tutaj mi się pojawia, że nie jest wymagana żadna akcja i kod PIN powinien być już aktywny. I mogę się teraz logować za pomocą PIN-u albo za pomocą hasła. Także to wszystko i dziękuję za uwagę.